Znajdujemy się w rezerwacie przyrody Jata w gminie Łuków. Śniegi stopniały, na bagna wróciły żurawie i bociany, las budzi się do życia. Nadleśnictwo także nie próżnuje. W miejscu, w którym się znajdujemy, zaplanowano ciekawą inwestycję.
Będzie to Centrum Promocji Budownictwa Drewnianego oraz Centrum Edukacji Leśnej.
Pozwoli to propagować drewniane budownictwo ekologiczne oraz rozwiązania technologiczne sprzyjające naturze, na przykład wykorzystywanie geotermii i energii słonecznej poprzez panele fotowoltaiczne. Dzięki temu w budynku będzie można prowadzić zajęcia edukacyjne przez cały rok. Nadleśnictwo odnowiło także ścieżki edukacyjne.
Należało uaktualnić tablicę zgodnie z najnowszą wiedzą przyrodniczą.
Tablice są bardzo kolorowe i od razu przyciągają uwagę.
Pomost nad zbiornikiem wodnym
Ponadto powstało dużo infrastruktury turystycznej.
typu ławy, stoły, aby można było sobie usiąść, odpocząć.
Odpoczynek to także kontakt ze sztuką. W rezerwacie stanęły rzeźby stworzone podczas ubiegłorocznego pleneru rzeźbiarskiego w Dąbiu.
W związku z tym możemy zobaczyć na początku maskotkę i symbol Nadleśnictwa Łuków, borsuka ludzka. Z groty wyziera groźny wilk, a następnie takie gatunki jak sowa, jak lis, orlik krzykliwy, trzymający w szponach węża.
Rezerwat przyrody Jata na pewno jest świetnym miejscem niedaleko od domu, gdzie można rodzinnie spędzić kilka chwil na łonie natury.